Siemanko, długo myślałem o tym, żeby pokazać wam T77, czyli tak jakby T57 na 8 tierze. I to dosłownie, według mnie jest T57 na 8 tierze, który ma troszkę gorszy reload, troszkę, <laughs> prawie ponad 12 sekund, więc to nie jest tylko troszkę, aż 12 sekund. I niestety mamy tutaj tylko 3 pociski, ale zobaczcie to. Mamy 3 pociski po 200, po 360, 232 penetracji, więc to jest naprawdę dobry wynik jak na podstawową amunicję oraz mamy tutaj 1100 prędkości pocisku, co według mnie jest no w miarę dobrą opcją jak na magazynek. Trochę sprawa zmienia się, jeżeli chodzi o pociski hit. Mamy tutaj 299 peny, więc naprawdę to jest mega dobry wynik jak na ósemkę, to pierwsza rzecz, a druga jest taka, że no ten pocisk leci bardzo wolno, bo tylko 850, ale idzie do tego przywyknąć. Załoga oraz moduły, jakie mam na tym czołgu, są teraz na ekranie. Wziąłem tutaj ten boost do HP ze względu na to, że no jest to jednak magazynek i przez jakiś czas jesteśmy wyłączeni z gry, więc nie potrzebujemy czegoś takiego jak powiedzmy, a no w sumie no tak, no nie możemy włożyć dosyłacza na magazynek, to jest raczej oczywiste. <laughs> Nie wiem, troszkę zagubiony jestem. <laughs> No, ale zamiast tego boosta do HP można wziąć jeszcze turbo. To turbo też jest dobrą opcją na tym czołgu. Dobra, mamy Batchata. I go wykończyliśmy. Mamy jeszcze dwa pociski. Co jest najlepsze w tym czołgu, to to, że macie pociski w magazynku co 2 sekundy, co naprawdę robi mega dużą robotę. Naprawdę, no zobaczcie. Teraz będzie najlepiej widać. Mamy AMX-a, mamy Super Pershinga, którego niestety nie udało mi się wykończyć, ponieważ uprzedził mnie mój Super Pershing. No i niestety to będzie jedna z tych szybkich bitew. A że ten czołg ładuje ponad 30 sekund, to on się właśnie w takich bitwach nie odnajduje. Już kiedyś go pokazywałem, jak otwierałem paczki od WG, które dostałem z racji tego, że jestem cesekiem. To było bodajże w październiku. I wtedy jak mnie rzuciło na Himmelsdorf, miałem wolną bitwę, zrobiłem 5,5 tysiąca uszkodzeń tym czołgiem, a teraz właśnie z racji tego, że jest tak szybka bitwa, mam tylko 300 uszkodzeń i no praktycznie nic nie zrobiłem, no nie oszukujmy się. Co to jest 300 uszkodzeń na ósemkach? To jest nic. Tyle to się robi na pierwszych tierach, a nie na ósemkach. Dobra, mamy Skorpiona, pierwszy pocisk, drugi i może go wykończymy. Tak jest. No i właśnie to jest cała siła tego magazynku. Cały magazynek wystrzelicie dosłownie w 4 sekundy. Więc no to jest naprawdę mega, mega szybko. Jest to taka maszynka do w sumie zrobienia tych trzech pestek, schowania się szybkiego, potem <laughs> przeładować te 30 sekund i znowu się wychylić. No ale tak jak już wspominałem, jest to za szybka bitwa, więc prawdopodobnie nic tutaj już więcej nie zrobimy, tylko 1300 uszkodzeń i moi sojusznicy już się zrzucili na STA1.
O, może go wykończymy? O, udało się go dorwać na sam koniec bitwy. Ta bitwa trwała dosłownie 3 minuty, przez co mamy tylko 1300 uszkodzeń. Prawdopodobnie będziemy gdzieś w połowie tabeli, zaraz to sprawdzimy. Tak jest, jeżeli chodzi o damage, jesteśmy na 6. pozycji, jeżeli chodzi o doświadczenie, jesteśmy na 5. pozycji. Tak wyglądają zarobki po tej bitwie. Z racji tego, że strzeliliśmy z normalnych pocisków, to mamy 72 tysiące do przodu i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Druga bitwa odbędzie się na mapie Przełęcz, rzuciło nas na 8. tierę, niestety są 3 arty. I z racji tego, że są te 3 arty, to chyba nie chcę jechać na lewą flankę, tylko pojadę sobie tutaj dokładnie w to miejsce i spróbuję jakoś wykorzystać to, że mam te 3 pociski, które tak szybko mogę wystrzelić i spróbuję tam, no po prostu zrobić jakieś zamieszanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na całe szczęście jedzie ze mną, jest drugi oraz 112, więc mam jakikolwiek cover. Dobra. To może się udać. No i co ciekawe, ten czołg jest naprawdę, no zresztą to możecie teraz zobaczyć, mobilny. Jedziemy 45 na godzinę, z górki teraz 55, chociaż nie wiem, czy to jest, czy 45 to jest VMAX, nie, 47 to jest VMAX, tak jest. No to mamy czołg, który ma 3 pociski, które strzela dosłownie w 4 sekundy, 47 na godzinę, więc no mamy mobilny czołg z magazynkiem i z mega dobrą penetracją. Dobra. I teraz zastanawiam się, czy mogę podjechać agresywnie, czy raczej czekać tutaj na moich sojuszników. Teoretycznie chciałbym zająć tutaj to, tylko właśnie jest taka obawa, że jak się tutaj wychylę, to mogę dostać bęcki od nich. Zobaczmy, czy jest tutaj cokolwiek. A jest Emil. O, i Lynx, który... O, i Pantera. Dobra. No to nie jest dobra wymiana. 0 za dwie przyjęte pestki. Dlatego Lynxa trzeba patrzeć. Aj, szkoda, że żaden z moich lightów nie może pojechać po tego Lynxa, bo on będzie dla nas największym problemem. On zajął sobie crossa. O właśnie. Strzelił właśnie do 112, na całe szczęście za 0. Już mamy stratę w HP 3500. No nie ukrywam, chyba kiepsko to <laughs> wygląda. Nie wiem, co tu mogę zrobić obecnie. O, mamy Skorpiona, który... No i którego niestety nie trafiłem. Szkoda. To był łatwy strzał. Nie, nie możemy tu grać. Jeżeli ten Isu oraz ten Skorpion będą grali z tego mostu, to to się może skończyć dla nas mega, mega niedobrze. O, jeszcze nie trafiam takiego pocisku. O, on jest na gąsce. Ktoś go musi dobić. On zużył zestaw. A tam jest jeszcze drugi Skorpion. Okej, nie mogę tak grać. Czy wy skończycie tego Skorpiona? No nie, nie trafił. Nie trafił ten IS. No i ten Skorpion prawdopodobnie mnie wykończy. Oh.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to jest możliwe, że druga bitwa kończy się w ten sposób. 300 uszkodzeń i 200 po moim traku. O, masakra. Nie wiem, chyba powinienem pojechać na drugą stronę, albo chociaż tutaj na ten most. Jakbym pojechał na most, to chyba wyszłoby lepiej. Chociaż nie wiem, to jest takie gdybanie. Też z drugiej strony nie wiem, jak to jest. Pamiętacie, kiedyś wam opowiadałem, że no, rzadko się trafiają takie bitwy, że sojusznicy jadą za mną i próbują mnie jakoś coverować, jak przejeżdżam przez ten most. A teraz zobaczcie, na tym moście były aż 3 czołgi. ISU, 2 Skorpiony i jeszcze tylko Lynx pod mostem. To już jest w ogóle mega zaskoczenie. Ja pierwszy raz widzę, żeby jakakolwiek drużyna pojechała w ten sposób na samym początku bitwy na mapie Przełęcz. Naprawdę, to jest coś, co jest bardzo rzadko widywane. No ale dobra, zaraz się zobaczymy na wynikach tej bitwy. Tak jak już wspominałem, prawdopodobnie w tej bitwie, jak gdybym zagrał na drugiej flance, to wyszłoby to zupełnie inaczej, albo chociażby na tym moście, no ale no cóż, zagrałem tak jak zagrałem, mamy 300 uszkodzeń, 300 po spocie, dostaję to po gąsce. Jesteśmy w połowie tabeli, jeżeli chodzi o doświadczenie, zarówno jak i o damage. Tak wygląda raport szczegółowy. Jesteśmy do przodu 2000. Ten czołg zarabia dobrze kredyty. Dobra, lecimy z trzecią bitewką. Tym razem rzucił nas na mapę Paryż, na siódme tiery z jedną artą. Dobre losowanie, jeszcze lepsza mapa. Ta mapa akurat jest idealna pod czołgi ciężkie i mam nadzieję, że w tej bitwie to pokażę. <laughs> Nie, że średnie uszkodzenia w tym odcinku to będą poniżej 1000. To jest jakaś masakra. No ale no cóż. Nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądało na tej przełęczy. Zawsze jak jestem po tej drugiej stronie i przejeżdżam przez most, to nikogo nie ma z moich sojuszników, żeby mi pomóc. A tutaj 4 czołgi na samym początku bitwy na mostce. Mega dziwna, mega dziwna sytuacja. Dobra, mamy przeładowanie, więc się wychylimy w ten sposób, może tego Kerna przestrzelimy. Albo cokolwiek innego, co tu będzie jechało. Czy Kern będzie jechał? Tak, Kern będzie jechał. Mamy pierwszy pocisk, drugi i go wykończymy. No i to jest właśnie moc T77. Jeżeli znajdzie się taki Kern, który właśnie wejdzie wam pod celownik, to zobaczcie, 4 sekundy i wpakowałem mu 3 pociski. No i Kerna nie ma, no coś pięknego, coś pięknego. Dobra. Mamy przeładowanie, zaraz skończymy za 18 sekund i spróbuję teraz wychylić się na tego T29 oraz ISA. Dobra, jeszcze 10 sekund. Będę musiał podjechać od tej strony i jakoś liczyć na to, że odbiję cokolwiek moim pancerzem, którego chyba za wiele nie ma z tego, co się orientuję. Nie pamiętam, bo nie sprawdzałem dokładnie tych parametrów. Nie no, ale jak bokiem się wychylę, to na pewno nie odbiję. Chociaż mamy... O. Ajajaj, to mogło wejść, to mogło wejść. Ale niestety troszkę źle pocelowałem i w złym momencie wystrzeliłem ten pocisk.
Dobra. Ważne jest to, żebyśmy teraz zagrali agresywnie w tym miejscu. Ok, mamy fałeczkę. Dobra, udało się trafić. Mamy 1500 uszkodzeń. I teraz tak, przeładowanie 30, no niestety to jest mega długo. 30 sekund to jest naprawdę długi czas na magazynku. Ale no cóż, trzeba się do tego przyzwyczaić. I tak ten czołg ma potencjał moim zdaniem. Tylko trzeba się nauczyć nim grać. Ja chyba nie do końca rozumiem jeszcze właśnie, jak grać z tym czołgiem, bo to jest, nie wiem, moja chyba czwarta bitwa ogółem. Dobra, kończymy przeładowanie, mamy jeszcze 3 sekundy. O. Ten IS zaraz popełni błąd. Aj, niestety za 0. No postawiliśmy go na gąsce, przez to możemy go strzelić tutaj. Myślałem, że go wysadziłem, a to po prostu tygrys go przebił. Dobra, mamy 30 sekund do kolejnego przeładowania i teraz moim zdaniem chyba lepiej będzie wyjechać od środka, chociaż nie, dobra, już nie, żartowałem. W momencie, gdyby ten T29 miał full HP oraz ta fałeczka, to najlepiej byłoby zrotować właśnie tutaj pod środek, wychylić się z tej strony i dać 3 pewne pestki w te czołgi, które tutaj właśnie są wychylone. Dobra. Ten Magic strzela mi po gąsce. My mamy nadal full HP. Gdzieś z prawej strony jest 50-100. Trzeba go jakoś zaraz znaleźć i go strzelić. Dobra, mogę się wychylić i w sumie przyjąć ten jeden pocisk. Okej, nawet nie będzie takiej potrzeby. Gdzie jest ta setka? Czy ta setka jest gdzieś tutaj? Tak jest, mamy tutaj setkę. My mamy szybciej przeładowanie od niej między pociskami, więc po prostu wyjedziemy. Jeden pocisk, drugi. No, on mi strzelił 2 w momencie, gdy ja mu dałem 3. Więc mamy przewagę nad takim czołgiem jak AMX 50-100. Nad Somułą tak samo, bo Somuła ma między pestkami 2,5. Tak jest, ma 2,5. Z tego, tak. Nie, 2,2, przepraszam, 2,2. 2,5 miało co innego. Co to było? Progetto? Chyba Progetto. No co nie zmienia faktu, że te 2 sekundy między pociskami naprawdę robią mega robotę, co przed chwilą zresztą sami widzieliście. Między innymi z tym Kernem. Podejrzewam, że gdybym w tamtym miejscu był AMX-em 50-100 i ten Kern by wyjechał w taki sam sposób, to bym go nie rozwalił. Ze względu na to, że na 50-100 pestki są co 2 sekundy. Co, tak? Co 2 sekundy i 70, tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Tam chyba 72 setne konkretnie. Tak. 2 sekundy i 72 setne. Także no setką na 100% bym go nie wykończył. A takim T77 sobie po prostu wyjechałem i wsadziłem mu 3 pociski. Odesłaliśmy go do garażu. I jeszcze odesłaliśmy teraz Artę ze względu na to, że mamy Alfę 360. No i to jest bitewka, duży kaliber, 3600 uszkodzeń, 400 po spocie. Użyłem tutaj bonus niestety, ale po raz kolejny zapomniałem włączyć mikrofon, jak nagrywałem, więc no.
My bad, my bad. Wynik drużynowy. Jesteśmy na samym topie, jeżeli chodzi o damage, jeżeli chodzi o doświadczenie. Tak wygląda raport szczegółowy. Tylko 55 tysięcy do przodu, nie wystrzeliłem ani jednego pocisku hit. A to może dlatego, że miałem wcześniej w magazynie zwykłe pociski TA, PCR i dlatego mi ich nie uzupełniało, tylko po prostu brało z magazynu i dlatego tak to wyglądało z tymi zarobkami. No dobra, to jest nieistotne, lecimy z ostatnią bitewką w tym odcinku. Coś tutaj jest oszukane. Czwarta bitwa, czwarty raz na ósme tiery. No poprzednia była na siódemkach, więc no ale coś jest nie tak, że cały czas tym czołgiem jesteśmy na topce. Coś się zepsuło. Coś się ewidentnie zepsuło. Linia Mannerheima, jedna arta, niestety są dwa lighty, z czego jeden to EBR i on może zaświecić nas bardzo szybko i możemy dostać od tego SU, RHM i Kanona na samym starcie bitwy, jeżeli oczywiście te deki padną tutaj na tę półkę. Oby tak nie było. A my sobie pojedziemy tutaj na mordownię, staniemy sobie na wieżę w tym miejscu, mam nadzieję, że to się w jakikolwiek sposób uda. No bo też z racji tego, że jest to czołg amerykański, to mamy dosyć dobrą depresję. Nie wiem jak z pancerzem wieży, nadal tego nie sprawdziłem, ale kto by tam patrzył na to, jakie ma parametry czołg. Jak mnie przebiją, to znaczy, że tam jest słaby i tyle. Nie ma co się zastanawiać nad tym, czy jest dobry ten pancerz, czy nie. O nie, mam już spota, no to trzeba się schować. Od tej 110, a w zasadzie to od Buraski. No i teraz zastanawiam się, czy opłaca mi się pojechać tutaj agresywnie, czy nie. I mamy RHM-a, mamy Tygrysa drugiego. Dobra, pojadę, najwyżej mnie spuszują. Oj, ten RHM chyba jest na trąbie. Tak czy nie? Nie, nie widzę, czy jest na trąbie, czy nie. Okej, mamy 110 bokiem, która strzeliła. Trzeba ładować jej teraz 3 pociski. O właśnie. Oj, ten RHM jest na trąbie. Jest na trąbie i mi dał za 700. A to było beznadziejne. Wiedziałem, że pod niego wyjeżdżam, a i tak wyjechałem. No nie, nie robi się tak. Nie robi się tak, nawet jak gracie na 10 tierach. Nie, po prostu nie. A to było głupie. Dobra. A wracając do tego, co chciałem powiedzieć, to widziałem, że tutaj pokazało mi się uszkodzenie krytyczne. Wiedziałem, że rozwaliłem zbiornik paliwa tej 110. To jest ważne, jak wyjeżdżacie na bok czołgu, to zawsze starajcie się strzelać gdzieś na tył czołgu, żeby właśnie rozwalić zbiorniki paliwa. To jest bardzo ważne, jak gracie. Czy to na dziesiątkach, czy to na ósemkach. Oj, czy ja zrobię tak 2 na 3 niestety. 2 na 3 mogło być 3 na 3, ale ten drugi pocisk niestety posłałem jakoś za nisko, przez co się odbiłem od tego tygrysa. Mamy jeszcze 20 sekund. O, uciekaj tym RHM-em, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Daj, musicie go złapać, musicie go złapać. On strzelił teraz, więc macie dużo czasu, żeby to zrobić. Dobra, ja mam jeszcze 15 sekund do przeładowania. My tu mamy Somułę. Ok, jeszcze 10 sekund i spróbuję ją jakoś zaraz przestrzelić. Jeszcze 7. A, i ten skorpion zdąży dać jej pestkę. Niestety. Szkoda. Wielka szkoda.
Dobra, i ją wykończymy. Tak jest, mamy 2400, no i znowu trzeci raz szybka bitwa, przez co mamy tylko 2400 uszkodzeń. No nie ukrywam, gdybyśmy tutaj mieli trochę więcej czasu, gdyby moi sojusznicy nie zagrali aż tak dobrze, no i gdyby oczywiście przeciwnicy zagrali inaczej, no bo kto 110 i Tygrysem drugim jadą w pierwsze tempo tutaj? W zasadzie no, Tygrys jeszcze ok, ale 110 pojechała tutaj w to miejsce, przecież on jest wtedy full open dla wszystkich czołgów, które są w tym miejscu. I to jest oczywiste, że taki gracz po prostu zostanie szybko odesłany do garażu. Dobra, Burask ma jeszcze full HP, więc jest nadzieja na to, żebyśmy mieli ponad 3000 uszkodzeń w tej bitwie. Ale najpierw trzeba tam dojechać. On zaraz będzie wychylał się z tych krzaków tylko po to, żeby strzelać do naszego Tygrysa oraz te 69. O, ja już mam spota, to pewnie się już wychylił w tych krzakach. Na 100%, bo nie mógł przejechać do tych, bo tutaj byłby za wysoki, bo dostał spota od Tygrysa, więc jest tutaj w tym miejscu i teraz się zastanawia, do kogo strzelać. O właśnie, tak jak wspominałem. O nie, co ty robisz tym Buraskiem? O, jeszcze nie miałem teraz jak go trafić. Druga pestka oczywiście zepsuta, bo źle pocelowałem. Aj, szkoda, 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 szkoda. Jakby ten Burask tutaj został w tym miejscu i starał się zrobić jak najwięcej damage'a, to może byśmy mieli te 2800, a tak to niestety 2400. Czwarta bitwa zakończona zwycięstwem, mamy tylko 2400 uszkodzeń, 100 po spocie. Tak wygląda wynik drużynowy, a tak wygląda raport szczegółowy. Znowu 24 000 do przodu. A tak wygląda dzisiejsza sesja. 75% zwycięstw, 1900 uszkodzeń, 1100 średniego expa. Podsumowując, to jest czołg, który w ogóle nie nadaje się do szybkich bitew, co zresztą widzieliście. Pierwsza bitwa na Ensku, druga bitwa na Przełęczy i teraz trzecia na linii Mannerheima. Po prostu obecnie w WOcie są bitwy, które trwają średnio od 3 do 5 minut i takie czołgi właśnie jak T77, E4, E3, E100, Maus, no po prostu się nie nadają do takich bitew, bo te bitwy się kończą zbyt szybko. Albo jesteście odsyłani do garażu po pierwszych 2 minutach, <laughs> albo wasza drużyna kończy całą bitwę po 3 minutach. I właśnie tak to wygląda w dzisiejszym WOcie. Dobra, także to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Na razie, pa pa.